Kolejne zadanie z matury dwa dwa trzy. No, tego akurat polecenie będzie w komentarzu i to jest ta wersja na podstawie dwa piętnaście. I tak, więc mamy dwie możliwości zrobienia tego zadania. Z racji tego, że jest proste, zrobię ją, zrobię ją obiema możliwościami. Żeby iloczyn dwóch liczb był parzysty, to jest albo jedna liczba parzysta, albo dwie liczby parzyste. Dany mamy trzynaście liczb, jednocześnie dwie liczby. Wszystkich różnych sposobów wylosowania z tego zbioru dwóch liczb jest liczbą parzystą. Jest. No dobra, no to zróbmy najpierw, że jest jedna parzysta. Ile mamy liczb parzystych? Jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. Ile jest liczb nieparzystych? Czyli sześć parzystych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem nieparzystych, czyli dobra, najpierw sprawdzamy jedna parzysta. Na ile sposobów to można zrobić? No to losujemy najpierw tak, najpierw losujemy parzystą, potem nieparzystą lub, lub najpierw losujemy nieparzystą, potem parzystą. Razem mamy sporo sposobów. Teraz dwie parzyste losujemy razem, tutaj jakbyśmy losowali bez wracania, czyli to jest sześć razy pięć. Tyle mamy sposobów na dwie parzyste, tyle na parzystą i nieparzystą. Teraz jaki jest drugi sposób? Po prostu od wszystkich możliwości, czyli e, trzynaście, trzynaście razy dwanaście odejmujemy to, gdybyśmy wylosowali może dwie, e, dwie nieparzyste, czyli siedem razy sześć. I teraz sprawdźmy, czy, czy to nam się zgadza. dwa razy sześć razy siedem dodać sześć razy pięć to jest sześć przed nawias. dwa razy siedem dodać pięć równa się sześć razy a, dziewiętnaście. Tutaj mamy sześć przed nawias, trzynaście razy dwa minus siedem równa się sześć razy dziewiętnaście. Wszystkich możliwych, wszystkich różnych sposobów wylosowania jest sześć razy dziewiętnaście i to jest odpowiedź.